No siema, duży.
No siema, Krzoku, czekaj sekunda, już ci daję małego.
A siema, Krzoku, co tam?
Siema, mały. No będę potrzebować towar.
Ile?
No dużo tego będzie.
Chopie, już pakujemy.
Siema, mały, siema, duży.
Siema, Krzoku.
Mocie towar?
Mamy.
To wyciągajcie wszystko.
Krzoku, mamy wszystko.
Tyle to wyszło?
Trzymaj, fakturka.
E?
Dużo!
Za mało!
W Bricomarche Halemba!
I to mi się podoba.